Cześć, witam Was po dłuższej chorobowej przerwie. Mam nadzieję, że stęskniliście się tak samo za mną, jak ja za Wami. A co w dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co zrobić z Waszymi starymi tynkami, które już się zabrudziły lub już po prostu się znudziły. Parę pomysłów na jakieś metamorfozy, no i podstawowe pytanie, czy taki klasyczny tynk betonowy da się pomalować? A jeżeli tak, to czym? Na te pytania w dzisiejszym odcinku znajdziecie odpowiedź. Zapraszam. Moi drodzy, tak tytułem wstępu jeszcze opowiem Wam, co się ze mną działo przez tych parę tygodni. Mianowicie, no dokładnie gdzieś ze 4-5 tygodni temu w niedzielę zaczął boleć mnie brzuch. No, ten ból był coraz większy. Nie był jakiś strasznie mocny, ale nietypowy. Co się okazało, jak już wylądowałem w szpitalu, no to było to ostre zapalenie wyrostka, które niestety przerodziło się w zapalenie otrzewnej, ponieważ ten wyrostek się troszeczkę rozleciał. No i wywiązała się grubsza operacja, trochę mnie pocięto z jednej, z drugiej, z trzeciej strony, także no i cóż, można było powiedzieć, że było o włos, ale wszystko dobrze się skończyło. Po co Wam to mówię? Mówię Wam to generalnie ku przestrodze. Jeżeli coś Was nietypowo boli, inaczej, nie jakoś nawet bardzo, ale inaczej, no to nie lekceważcie tego, nie bagatelizujcie, idźcie do lekarza albo od razu na pogotowie, bo może być to coś konkretnego i tutaj należy uważać. No, u mnie było no naprawdę grubo, no i zweryfikowało to parę rzeczy, parę priorytetów. Ok, wracamy do dzisiejszego odcinka i do dzisiejszych metamorfoz. Częstym pytaniem przy różnych tynkach, które wykonuję, to czy po jakimś czasie, jak mi się to znudzi, to ja mogę coś z tym zrobić. Odświeżyć, pomalować na inny kolor, czy po prostu trzeba wszystko drapać, kłuć, czy tam szpachlować. No i tak, jeżeli chodzi o klasyczny tynk betonowy, ja go mam akurat tak fajnie pokazany w podziale pół na pół. Na jednej połówce pokażę Wam, jak ten tynk po prostu pomaluję. A pomaluję go zwykłą farbą, która pierwsza wpadła mi w ręce. Mianowicie będzie to Tikkurila Optiva 5. Jest to farba lateksowa, co niekoniecznie zawsze jest najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o malowanie struktur czy tynków mineralnych. Takie tynki powinno się też malować właśnie takimi farbami bardziej mineralnymi. No ale wiem bardzo często, że jak malujecie wszystkie pokoje, no to też chcielibyście tak samo ten tynk pomalować również może w ten sam kolor.
No i tutaj sięgacie najczęściej po farby lateksowe, między innymi farby Tikkurila, bo to są, jakby nie było, bardzo fajne, dobre farby. I na tej połówce pomaluję taką, powiedzmy sobie, farbą w kolorze szarości, betonowej szarości. Także zobaczycie, czy te wszystkie pory, które tutaj są przy tynku, zostaną wypełnione przez farbę, czy też nie. W przypadku farb lateksowych często te farby są farbami cienkopowłokowymi, także nie powinno się to wydarzyć, a mam zamiar pomalować to dwa razy, żebyście zobaczyli, czy ta struktura się jakoś specjalnie zmieni, czy po prostu tylko się to odświeży kolorem. Ale czy tylko farbą można tynki odświeżać, przemalowywać? Nie, bo można na przykład, ja jestem tego zwolennikiem i często klientów tutaj namawiam do tego, że jeżeli coś Wam się opatrzyło, typu klasyczna szarość tynku betonowego, no to dołóżcie coś do tego. Może jakiś szablonik gdzieś tam, może jakaś delikatna smuga jakiejś srebrnej masy, czy coś w tym stylu. I dzisiaj takich właśnie parę pomysłów na takie rozwiązania metamorfoz waszych tynków dekoracyjnych Wam pokażę. Także dzisiaj nie będę jakoś specjalnie długo tutaj przed Wami paradował i gadał, tylko więcej będę pokazywał. No a to chyba o to chodzi w tym wszystkim. Rozpoczynamy odświeżanie. Biorę sobie farbę w takim trochę ciemniejszym kolorze niż jest tynk, no bo o to chodzi, żeby po prostu była różnica. I teraz uwaga, jeżeli macie taki swój tynk betonowy na ścianie, który jest tylko zaimpregnowany, to z reguły te impregnaty to są po prostu trochę taka jakby pochodna, coś podobnego do gruntu głęboko penetrującego. Czyli tutaj nawet specjalnie nie musicie tych ścian przygotowywać, jedynie możecie troszeczkę gąbką zetrzeć i od razu pomalować. I nie będzie z tym problemu. Gorzej jest, jak na tynkach betonowych są jakieś patyny, jakieś woski. Wtedy należałoby to przeszlifować i później zagruntować, a następnie położyć na przykład farbę, tak jak ja kładę w ten sposób. Zaraz zobaczycie z bliska, że ta farba wcale nie wypełniła tych wszystkich porowatości tynku, nawet po dwukrotnym malowaniu, tylko po prostu zmieniła kolor. No i jak to w przypadku Optivy piątki, delikatnie ta powierzchnia się świeci, no chociaż no za dużo powiedziane, jest lekko satynowa.
6 hours later.
Po paru godzinach, może być po 6, może być trochę szybciej, to w zależności od warunków panujących w danym pomieszczeniu, nakładamy drugą warstwę farby. Jak widać, pierwsza warstwa dobrze wyschła, bo jest dużo ciemniejsza. Pamiętajcie, farby po wyschnięciu zawsze ciemnieją. Taka jest reguła w przypadku każdego malowania. Z tynkami z kolei jest na odwrót. Tynki przy nakładaniu są ciemniejsze, a po wyschnięciu jaśniejsze. Taka to oto ciekawostka. <laughs> I teraz zostawiamy sobie to po dwukrotnym malowaniu i zaraz zobaczymy, czy coś się zmienił ten tynk poza kolorem.
Oczywiście zaraz po drugim malowaniu ściągamy taśmę. Pamiętajcie, nie zostawiajcie taśmy przyklejonej na dłużej, szczególnie przy farbach lateksowych, bo może później stać się jakaś niespodzianka. Także ściągamy od razu taśmę i zostawiamy do pełnego wyschnięcia. No i mamy tynk ładnie odnowiony, odmalowany, czyściutki i w innym kolorze, ale wszystko inne zostało zachowane. Wszelkie porowatości oraz struktura, jaka została zrobiona na tynku, pozostała bez zmian. No, a tak wyglądało przed, a tak wygląda po. Zmiana, ale tylko koloru. Ale czy malowanie to jedyna forma zmiany tynku? Absolutnie nie. Może najprostsza, ale nie jedyna. I teraz zapraszam Was na kompilację wszelkiego rodzaju metamorfoz tynków dekoracyjnych. Na dziś to tyle, moi drodzy, ja już się z Wami żegnam. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do wrzucania łapek w górę i widzimy się oczywiście, jak zdrowie pozwoli, za tydzień. Także do zobaczenia, cześć i zdrówka. Została nam druga część tynku do zagospodarowania. I tutaj pokażę Wam, jak na przykład położyć taką fajną metaliczną masę Marco Polo Luxury w takim właśnie odcieniu też szarości, trochę betonowej, no bo obracamy się w tym kręgach. Nakładamy trochę masy na gąbkę i przecieramy. Miejsca bardziej wystające będą bardziej metaliczne, miejsca bardziej porowate będą mniej metaliczne, przez co da nam to taką fajne wrażenie trójwymiarowości i lekkiej opalizacji. Można takim lekkim zabiegiem świetnie zmienić standardowy, klasyczny tynk, który mamy w domu. No i spójrzcie, jak to wszystko teraz ładnie metalizuje. Bardzo ciekawie. A jak już mamy tynk ze strukturą lub na przykład szablonem, to możemy użyć do delikatnej metamorfozy złotej farby. Tutaj mamy też złotą farbę marki San Marco i będę ją nakładał na gąbkę, a następnie przecierał delikatnie po samym wzorze. No i spójrzcie, jak to wszystko bardzo ładnie wygląda z bliska. Subtelnie, delikatnie, aczkolwiek już widać. Wystarczy odrobinę złotej farby i już wasz tynk wygląda całkowicie inaczej. A co możemy jeszcze zrobić? Możemy taki tynk na przykład podrapać. Mam tu taki zestaw dłutek, za pomocą których wydrapię w tynku spękania. Oczywiście to jest to dużo łatwiejsze, jak ten tynk jest świeży. Teraz trochę trzeba użyć więcej siły, ale jest to też do zrobienia. I tutaj jak mamy tynk, czy to z szablonami, czy klasyczny tynk betonowy, możemy dołożyć trochę spękań i będzie to wyglądać bardzo ciekawie.
Ale żeby jeszcze trochę poszaleć, możemy te spękania zabarwić na złoty kolor, srebrny albo jak w tym przypadku grafitowy. Spękania barwimy za pomocą strzykawki i igiełki. Jest to bardzo wygodne, wtedy w te wszystkie rowki bardzo łatwo się tą farbę wprowadza. Malowanie pędzelkiem powoduje zawsze to, że gdzieś tam może ta farba wyjechać i ten efekt może być taki nienaturalny. A jak jest wydrapane spękanie i w te spękanie jest wstrzyknięta farba, wygląda to dużo bardziej naturalnie i dużo łatwiej się to robi. Ale co tam, spękany tynk też można jeszcze przyzłocić, bo kto nam zabroni. <laughs> No i zobaczcie, jak z bliska wygląda ta metamorfoza. Ja już nie przeszkadzam i do zobaczenia.